Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. A w studiu witam moją gościnię, Beata Biegała, trenerka rozwoju osobistego.
Witaj.
No takie dwa ciekawe nazwiska, co? Słodki i Biegała. <laughs> Ale zastanawiam się, na ile biegasz, jeśli chodzi o rozwój osobisty, no bo to jest, myślę, że maraton, a nie, a nie sprint.
Dokładnie. Tak, ja jestem sama ze sobą dwadzieścia lat w rozwoju osobistym.
A to już sporo.
No.
I zajmujesz się pomocą kobietom w, w uszczęśliwianiu siebie?
W zmianie, po prostu w zmianie. W, taką moją misją życiową jest, żeby one mogły odnaleźć swoje spełnienie, poczucie szczęścia tak naprawdę. Takie nienamacalne, nie?
Od... Mhm. Odważ się żyć to książka, którą napisałaś. O niej jeszcze powiemy, ale zacznijmy w ogóle od tego, skąd decyzja, żeby pracować z kobietami.
Mhm. No to wyszło całkiem przypadkowo. Ja wiem, że w te przypadki nie wierzę, natomiast życie tak się potoczyło, że urodziłam e, syna, pierwsze moje dziecko i okazało się po jakimś czasie, że moje dziecko jest niepełnosprawne. I w ten sposób tak naprawdę trafiłam w ogóle na rozwój osobisty, na moją mentorkę, która gdzieś mnie pchnęła na początku we wdzięczność, później w wyznaczanie celów. Ja, że tak mówię, tak mówię o sobie, że prosta dziewczyna ze wsi, tak z tak zwanych P G R-ów, więc bardzo wiele niewspierających przekonań na swój temat.
Mhm.
I w życiu nie słyszałam wcześniej o tym, o czymś takim, że trzeba sobie cele wyznaczać, tak, że gdzieś tutaj w ogóle jakiś rozwój osobisty istnieje. Więc tak stopniowo, stopniowo na początku z dużym, z dużym takim oporem podchodziłam do tych zadań, które ona mi dawała. Natomiast no mówię, no co mi szkodzi? Miałam takie poczucie, że już jestem w takim bagnie, że już mi nic tak naprawdę nie zaszkodzi. I tak stopniowo, dzień po dniu, e, troszeczkę na początku z przekory, zaczęłam wprowadzać te różne techniki. W pewnym momencie to się stało filozofią, moją filozofią życia i stwierdziłam, że bez tego żyć nie mogę. A to moje dziecko, niepełnosprawne dziecko z autyzmem, żyje się naprawdę ciężko w pewnych momentach. Dało mi bardzo dużo takich lekcji rozwojowych, takich lekcji, które dotyczyły mojej samoświadomości, tak, i poszerzania własnych granic tak naprawdę, tak, bo jak się ma niepełnosprawne dziecko i nie wie się, co się wydarzy następnego dnia, e, albo za pięć minut, tak, czy dziecko nie, nie, nie wymyśli sobie jakiegoś głupiego pomysłu, na przykład nie wybije szyby w drzwiach e, rękoma, to, no to człowiek cały czas dowiaduje się tak naprawdę czegoś nowego o sobie, nie? I tak to mnie to poprowadziło.
Ale to niesamowite, że ty w ogóle byłaś otwarta na to z tymi przekonaniami, o których powiedziałaś, żeby pójść do mentorki, która, do trenerki, która ci pomoże, bo przecież jest wiele kobiet, które są w trudnym momencie życia, ale o profesjonalną pomoc nie chcą się zgłosić, bo się wstydzą, bo może jestem jakaś inna, jakaś dziwna, bo jednak ta kultura i społeczeństwo bardzo mocno narzuca takie wzorce, że musimy być tacy, a nie inni.
Mhm. To nie było tak, że ja poszłam do mentorki, bo jej szukałam. Ja poszłam do, men- do tak naprawdę do kogoś, kto miał pomóc mojemu dziecku.
Mm.
A okazało się, że pani przy okazji, że była terapeutką dla dzieci, to jeszcze, to jeszcze była właśnie coachem i gdzieś tam zaskoczyło coś między nami. Zresztą to była taka, taka forma terapii, gdzie praca rodziców nad sobą też była ważna, tak? Bo to była terapia relacyjna, Więc, więc zarówno ja, ja, jak i mój mąż też musieliśmy nad sobą pracować. Tak naprawdę pierwsze pół roku tej terapii dla dziecka było terapią taką naszą, tak? Więc to tak wyszło całkiem, tak jak mówię, całkiem przypadkiem, nie?
No i co, wewnętrzna moc się pojawiła?
Pojawiła się, pojawiła się, chociaż ona wiele razy, były takie momenty, że wiele razy gasła, ale też ja się dowiedziałam bardzo dużo rzeczy o sobie. Na przykład pojechałam sama na Krym samochodem, mój mąż nie dostał urlopu, wsiadłam w samochód, oczywiście było jeszcze kilka innych samochodów, ale obcych mi ludzi, którzy, których totalnie nie znałam. Pojechaliśmy na delfinoterapię, tak? Syn wtedy miał dziewięć lat, miał jeszcze zachowania agresywne, więc to było taka, no, myślę sobie, że w moim życiu generalnie przełomowe wydarzenie, tak? No bo to było trzy dni podróży, właściwie prawie cały czas, po dwie, trzy godziny snu gdzieś w jakimś hoteliku, tak? I, i jazda dalej, żeby zajechać, żeby, żeby zdążyć na czas. No i to, był, to była taka sytuacja pierwsza, która mi pokazała, że w sumie nie ma granic, nie? Nie ma granic. Jak sobie człowiek coś wymyśli i bardzo chce, to można zrobić tak naprawdę wszystko.
No to ciekawe, bo przekroczyłaś granicę z innym państwem, a uświadomiłaś sobie, że nie ma granic.
Tak, dokładnie.
A czym jest ta wewnętrzna moc?
Moim zdaniem wewnętrzna moc to jest takie połączenie naszych talentów, naszych pasji, tego wszystkiego, co gdzieś tam jest w środku nas, z czym my się tak naprawdę rodzimy. Ale przez te wszystkie wzorce, których my się uczymy gdzieś tam w dzieciństwie, które widzimy od naszych rodziców, od, z otoczenia, z kultury, to wszystko jest gdzieś, ja mówię, przygniecione takim bardzo ciężkim kamieniem i to jest po prostu dla nas niedostępne. I kiedy my zaczynamy w tym grzebać, w tym swoim wnętrzu, bo najczęściej ludzie szukają pomocy właśnie jak im coś nie pasuje, jak coś im się nie podoba w tej ich rzeczywistości i wtedy co się dzieje? Zaczynają ciężej pracować. Myślą, że jak będą jeszcze ciężej, jeszcze więcej pracować, to w końcu ta zmiana gdzieś tam się zadzieje. A okazuje się, że tą zmianę my musimy poszukać w środku, w, no, w naszym wnętrzu po prostu. Właśnie dokopać się do tych niewspierających przekonań. Zmierzyć się z emocjami, które się z tym wiążą, bo przekonania są połączone z emocjami. No i wtedy, kiedy zaczynamy to robić, tak, zaczynamy budować wspierające nawyki dla siebie, no to wtedy zaczyna się dziać dla nas coś dobrego, tak? Bardzo często moje klientki mówią o tym, że ta zmiana pokazuje się w relacjach. Przychodzą dzieci i mówią, mama, ale ty już na nas nie krzyczysz, nie? Albo przy, przychodzi mąż i mówi, kurczę, ty nie warczysz na mnie, tak? Ty jesteś inna, co się w ogóle z tobą dzieje, tak? I bardzo często oni nie wiedzą, co te kobiety robią, bo one się ukrywają z tą swoją gdzieś tam próbą zmiany, natomiast mówią, mówią właśnie w ten sposób, nie wiem, co robisz, ale rób tego więcej, nie?
A od czego zacząć w takim razie tę wewnętrzną podróż w głąb siebie?
No właśnie, moje klientki najczęściej trafiają gdzieś na reklamę i mówią, że trafiają przypadkiem. Tak jak ja powiedziałam na początku, że przypadkiem trafiłam na rozwój osobisty i one też przypadkiem trafiają na jakąś reklamę moi, moich produktów bezpłatnych, takich e, jakichś wyzwań I mówią o tym, że no, klikają, po prostu klikają, bo coś się tam zainteresowało i w pewnym momencie one się stają rzeczywiście zaangażowanymi klientkami, które nie tylko korzystają z bezpłatnych produktów, ale chcą więcej, widzą różnicę, bardzo szybko zauważają różnicę w tym, co się w ich życiu dzieje. No i chcą w tym rozwoju po prostu znaleźć to swoje miejsce, chcą znaleźć to swoje miejsce w życiu przede wszystkim, tak? Bo zaczynają dostrzegać, że jednak to, co robią, to być może nie jest to, co one chcą robić, być może tutaj gdzieś się pojawia ten temat życiowej misji, tak? Odkrywania tego swojego potencjału. No i gdzieś tą drogą po prostu zaczynają podążać.
A jak myślisz, dlaczego um, kobiety, czy w ogóle mamy taki problem przed tą wewnętrzną zmianą? Dlaczego, dlaczego się jej boimy?
No, <laughs> ta nasza tak zwana strefa komfortu, tak? Ja to bardzo często mówię na to strefa śmierci tak naprawdę, bo jak my utykamy w tej naszej strefie komfortu, czyli w tym miejscu, w którym nam jest wygodnie, bo my to znamy, to nie jest wygodne, tak? Bo jeżeli mam w życiu więcej problemów niż, niż jestem w stanie sobie poradzić, no to to nie jest fajne, to nie jest wygodne, ale z jakiegoś powodu to jest dla nas znane, tak? I te nasze schematy, podświadome przekonania, te, te emocje wszystkie, to nas trzyma po prostu w miejscu i nie pozwala nam ruszyć yy, gdzieś tam dalej. I tutaj nawet nie chodzi o to, że my nie chcemy tej zmiany, bo my w pewnym momencie jesteśmy już świadome tego, że chcemy zmiany, tylko chodzi o to, że nie wiemy do końca jak. Tak? Jest ten brak wiary w to, że możemy w ogóle cokolwiek zmienić, bo wydaje nam się, że ta nasza przeszłość, to dzieciństwo, to wszystko, co się wydarzyło, jest tak trudne, że tam nie ma żadnego potencjału. A jednak się okazuje, że im cięższa historia, bo mam klientki, które mają naprawdę tr- bardzo trudne przeżycia, to im cięższa ta historia, tym, tym większy potencjał jest tam ukryty tak naprawdę.
To dlaczego warto porzucić te stare schematy i wejść w nowe?
Po to, żeby spełniać marzenia, żeby odkrywać siebie, żeby się dowiedzieć, kim ja tak naprawdę jestem pod tymi wszystkimi schematami, tak? Ja mówiłam kiedyś o sobie dziewczyna z pegerów. Nie poszłam na studia, pomimo że moi rodzice bardzo chcieli, bo ja nie miałam zielonego pojęcia, co chcę robić. Jak się uparli, że, że muszę iść na te studia, no to poszłam, wybrałam sobie najdroższą szkołę w Poznaniu, prywatną oczywiście, no bo to był jeszcze czas, kiedy trzeba było zdawać egzaminy, więc wybrałam uczelnię prywatną. Wystarczyło zapłacić czesne i się po prostu tam człowiek dostawał. Ale co z tego? Jak ja tam w ogóle nie miałam żadnego flow, żadnego połączenia z ludźmi, którzy tam byli, z tym, co tam się działo, bo to było po prostu wybrana uczelnia, która była dostępna, a nie która by spełniała moje gdzieś tam pasje, gdzie byłaby tym takim moim wow, takim wewnętrznym, tak? I teraz, kiedy my podążamy takimi ślepymi uliczkami, to my nie znamy siebie tak naprawdę. Tam nie ma, nie ma nas, nie ma prawdy, a to w pewnym momencie zaczyna bardzo męczyć.
Męczyć i utrudniać życie, ale jest wiele osób, które się nigdy nie poznają.
Tak. Tak. Jest wiele osób, które nigdy, nigdy do tego momentu nie dojdą. Nie wiem, dlaczego tak jest, tak? Wiele osób, które nawet wie o tym, że jest ten rozwój, gdzieś tam trafiają, nigdy nie podejmują działania, tak? Statystyki są okrutne. To są statystyki, które są podawane w książkach rozwojowych. Nie wiem, na ile to jest, potwierdzają badania, Natomiast mówi się o tym, że dziewięćdziesiąt pięć procent, procent społeczeństwa po prostu śpi, tak? Że tylko pięć procent, a nawet ostatnio gdzieś czytałam o trzech procentach populacji, to są ludzie, którzy spełniają swoje marzenia.
Hmm.
Więc to jest trochę mało.
No, trochę mało. trzy procent to jest nic.
No.
Dlatego warto się odważyć, między innymi z twoją książką. Dwa słowa o niej.
Tak, książka jest takim spełnieniem moich marzeń, tak? Bo marzenia są po to, żeby je spełniać, więc y, zaczęłam ją pisać do szuflady, na takiej zasadzie, okej, napiszę książkę, a później pojawiła się myśl, wydam ją. Książka jest zadedykowana mojej mamie, która zmarła w półtora roku temu na raka. Tak naprawdę w dwa miesiące e, rak ją zabrał i e, moja mama była rok przed przejściem, nawet nie rok, dwa miesiące do przejścia na emeryturę i cały czas mówiła, że ona zacznie żyć na emeryturze. Wcześniej prowadzili z tatą swój biznes, sprzedali ten biznes, kupili dom i właściwie mieli zacząć żyć, nie? Wyremontowali sobie ten domek i tata przyprowadził, kupił przyczepę kempingową, mama zrobiła kartę rybacką i dwa dni później okazało się, że jest chora. No i już nigdy na te ryby nie pojechała, do tego kempingu nie wsiadła i tak naprawdę to, co mnie najbardziej uderzyło w tym jej odchodzeniu, to to, że ona bardzo chciała jeszcze żyć, tak? Mówiła o tym, ja chcę żyć, ja mam jeszcze tyle do zrobienia. A wcześniej oddawała się tylko pracy, tylko była praca, był biznes, dom, tak? I nie miała tego czasu, nie dała sobie, bo to nie jest tak, że, że my nie mamy tego czasu, my go sobie po prostu nie dajemy.
Mhm.
I to jest taki mój apel do kobiet, tak naprawdę do wszystkich ludzi, chociaż no, na co dzień pracuję z kobietami, żeby dzisiaj, dzisiaj żyć, tak? Nie jutro, nie pojutrze, nie za rok, nie za dwa lata, tylko dzisiaj, bo my nie wiemy, co będzie jutro. I tu nie chodzi o straszenie kogoś, że za chwilę może nas nie być, tylko po prostu dzisiaj jest dzisiaj i dzisiaj jest tym wszystkim, co my mamy. I musimy z tego po prostu korzystać.
Mhm. Odważyć się żyć.
Tak.
Bardzo, bardzo dziękuję. Beata Biegała, trenerka rozwoju osobistego, była moim Państwa gościem.
Dziękuję.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.